385, 10 tysięcy wydajność po matce, wycielenie 23 marzec. 405, 9400 wydajność po matce, wycielenie 19 marzec. 299, 10 300 po matce, wycielenie 14 marca. Tak, 047, 10 700, wycielenie 1 marca. 68,27, 8000 po matce, wycielenie 30 kwiecień. 68,51, wycielenie 15 luty. 68,33, 8500 po matce, wycielenie 15 luty. 68,12, 8100 po matce, wycielenie 10 maj. Jałowica Polska 24,84, wycielenie koniec stycznia.